Dosyć mroźna noc była. Mamy taką misję. Trzeba odpalić patrola. A tu wygląda tak, jak wygląda. Widać, że był mróz. Widać, że nie był odpalany. No i co? Teraz będziemy się do niego dostawać i go uruchamiać. Panel na dachu zasypany śniegiem, lodem. Działamy. Pierwsze podejście. Najpierw otworzymy. Dobra, otworzył się, nie zamarzł. Szczelka jeżdżony był, więc, więc powinno być ok. Teraz ustawimy Wam punkt filmowy numer dwa z telefonem i będziemy robić rozruch. Zobaczymy, czy ruszy. Patrol zamrożony. Szron na zegarach. Nie wiem, czy widać. W nocy było kilkanaście stopni mrozu, teraz już pewnie jest mniej. Wyłączymy grzanie foteli. Grzejemy świecę. To jest taka diodka, pokazuje, jak długo się świece grzeją. Muzyczkę też wyłączymy. Tu mam ręcznie możliwość sobie dogrzać świecę, ale skorzystamy z tego i zaraz zobaczymy, co się wyda.